Zatrudniliśmy ciotkę mojego męża jako naszą nianię na noc, a ona prawie zatruła naszą córkę. Zwolniliśmy ją za zaniedbanie, a teraz cała rodzina jest przeciwko nam. Mam na imię Melissa, mam trzydzieści dwa lata i nigdy nie myślałam, że znajdę się w takiej sytuacji, ale oto jestem. Mój mąż Trevor i ja jesteśmy małżeństwem od siedmiu lat i mamy dwoje dzieci, Liama i Zoe lata. Nasze życie nie było łatwe, ale zawsze udawało nam się jakoś je ułożyć. Trevor i ja poznaliśmy się na studiach. Studiowałam pielęgniarstwo, a on inżynierię. Od razu się zaprzyjaźniliśmy, dzięki naszej wspólnej miłości do sitcomów z lat dziewięćdziesiątych i okropnych kalamburów. Po ukończeniu studiów oboje mieliśmy trudności ze znalezieniem pracy w swoich dziedzinach. Ja skończyłam pracując jako recepcjonistka w gabinecie dentystycznym, podczas gdy Trevor przyjął pracę jako kierownik sklepu detalicznego. Pobraliśmy się młodo, częściowo dlatego, że byliśmy zakochani, a częściowo dlatego, że mój tata zachorował na raka i chciałam, żeby poprowadził mnie do ołtarza. Była to mała ceremonia w ogrodzie moich rodziców, z lampkami zawieszonymi na drzewach i słynną lasagną mojej mamy jako głównym daniem. Mój tata zmarł sześć miesięcy później, ale jestem na zawsze wdzięczna, że był z nami w tym wyjątkowym dniu. Liam przyszedł na świat dość szybko po ślubie. Nieplanowany, ale byliśmy przeszczęśliwi. Dwa lata później dołączyła Zoe, dopełniając naszą małą rodzinę. Życie było chaotyczne, ale dobre. Ledwo wiązaliśmy koniec z końcem, ale mieliśmy siebie i to wydawało się wystarczające. Jednak około pięć miesięcy temu wszystko się zmieniło. W naszym mieście otworzyła się nowa fabryka, która zatrudniała pracowników na wszystkie stanowiska. Trevor i ja spontanicznie złożyliśmy podania, nie oczekując wiele. Ku naszemu zdumieniu oboje otrzymaliśmy oferty pracy. Płaca była niesamowita. trzydzieści dwa dolary za godzinę, co było ponad dwa razy więcej niż to, co zarabialiśmy wcześniej. Haczyk. Była to praca na nocną zmianę, od dziewiętnastej do siódmej rano, cztery dni w tygodniu. Byliśmy zachwyceni tą szansą, ale natychmiast zdaliśmy sobie sprawę, że mamy problem. Kto będzie opiekował się dziećmi? Rozważaliśmy przedszkole, ale żadne nie było otwarte w nocy. Moja mama zaproponowała pomoc, ale mieszka godzinę drogi stąd i ma swoje własne problemy zdrowotne. Wtedy Trevor zasugerował swoją ciotkę Debrę, pięćdziesiąt osiem lat. Debra niedawno przeszła na emeryturę jako nauczycielka angielskiego w liceum. Nigdy nie wyszła za mąż, ani nie miała własnych dzieci. Ale zawsze rozpieszczała Trevora, gdy dorastał. Mieszkała około dwudziestu minut od nas i nie miała wiele do roboty. Wydawało się, że to idealne rozwiązanie.
Zaprosiliśmy Debrę na kolację, aby omówić tę możliwość. Przygotowałam moje specjalne danie, kurczaka z parmezanem, a Trevor otworzył butelkę wina, którą trzymaliśmy na specjalną okazję. Debra wydawała się podekscytowana pomysłem, mówiąc, że dałoby jej to coś do roboty i pozwoliłoby spędzać więcej czasu z jej prawnukiem i prawnuczką. Poprosiliśmy ją, aby sama zaproponowała swoją stawkę, chcąc być uczciwymi. Po chwili namysłu zażądała trzysta pięćdziesiąt dolarów za trzy noce w tygodniu i czterysta pięćdziesiąt dolarów za cztery noce. To było dość dużo, zwłaszcza że dzieci przez większość czasu będą spały, ale byliśmy zdesperowani i zgodziliśmy się. Pierwsze tygodnie przebiegały bez problemów. Debra przychodziła około dwudziestej pierwszej, po tym jak położyliśmy dzieci spać i wychodziła, zanim się obudziły. Oglądała telewizję, czytała książki i czasami piekła ciastka, które dzieci mogły mieć na śniadanie. Wszystko wydawało się idealnie ułożone. Jednak z czasem zaczęłam zauważać problemy. Każdego ranka, gdy wracaliśmy do domu, dom był w nieładzie. Wszędzie były pojemniki po jedzeniu na wynos, mimo że zostawialiśmy dużo jedzenia w lodówce. Zlew był pełen brudnych naczyń, a na kanapie było pełno okruszków. Na początku starałam się to ignorować. W końcu Debra robiła nam wielką przysługę, a dzieci nie widziały bałaganu, bo spały. Ale zaczęło mnie to przytłaczać. Byłam wykończona po nocnej zmianie i ostatnią rzeczą, na którą miałam ochotę, było sprzątanie po kimś, zanim mogłam pójść spać. Potem, mniej więcej miesiąc po rozpoczęciu współpracy, znalazłam papierek po czekoladzie w łóżku Zoe. Mamy surową zasadę: brak jedzenia w sypialniach, zwłaszcza że Zoe jest uczulona na czekoladę. To nie jest ciężka alergia, ale powoduje u niej okropne bóle brzucha i wysypki. Kiedy skonfrontowałam się z Debrą, zbyła to, mówiąc, że biedne dziecko było głodne, a odrobina czekolady nie zaszkodzi. Byłam wściekła, ale starałam się zachować spokój. Ponownie wyjaśniłam Debrze alergię Zoe i poprosiłam ją o przestrzeganie naszych zasad. Skinęła głową i przeprosiła, ale widziałam, że nie traktuje tego poważnie. Potem pojawił się problem z naszą kotką Whiskers. Mamy ją od dawna, jeszcze zanim dzieci się urodziły. Debra miała każdej nocy sprzątać jej kuwetę, ale nigdy tego nie robiła. Wracaliśmy do domu i znajdowaliśmy nieczystości w całym domu, bo kuweta była przepełniona. Kiedy o tym wspomniałam, Debra powiedziała: och, myślałam, że koty są samooczyszczające. Nie wiedziałam, czy żartuje, czy mówi poważnie.
Problemy zaczęły się piętrzyć. Pewnego ranka znalazłam stos arkuszy roboczych na stole w jadalni. Debra uczyła dzieci w domu bez naszej zgody, ucząc Liama dzielenia w słupku, jest w pierwszej klasie, i próbując nauczyć Zoe kaligrafii. Kiedy zapytałam ją o to, powiedziała, że uzupełnia ich edukację. Próbowałam wyjaśnić, że jesteśmy zadowoleni ze szkoły dzieci i nie chcemy, aby miały dodatkową pracę w nocy, kiedy powinny spać, ale Debra tylko wzdychała i mruczała coś o dzieciach dzisiaj. Ostatnia kropla goryczy przelała się w zeszłym tygodniu. Mamy mały ogródek warzywny, z którego jestem bardzo dumna. To niewiele, tylko kilka krzaczków pomidorów, trochę papryki i ziół, ale zaczęłam to po śmierci mojego taty, żeby czuć się z nim blisko. Zawsze miał wspaniały ogród. Planowałam zebrać pomidory w ten weekend na urodziny Liama i zrobić słynne bruszety mojego taty. Ale kiedy w piątek rano wróciłam do domu, odkryłam, że Debra zebrała wszystkie pomidory i zrobiła ogromną ilość sosu, który zostawiła na noc na blacie. Straciłam cierpliwość. Obudziłam Trevora, który potrafi spać przez wszystko, i powiedziałam, że musimy zwolnić jego ciotkę. Na początku był zaspany i zdezorientowany, ale gdy wymieniłam wszystkie problemy, które mieliśmy, zaczął rozumieć. Zgodził się, ale był niepewny, ponieważ to rodzina. Postanowiliśmy porozmawiać z nią razem, gdy przyszła tamtego wieczoru. Kiedy skonfrontowaliśmy się z Debrą, wybuchła płaczem. Powiedziała, że od czasu przejścia na emeryturę miała problemy finansowe, a ta praca była jej jedynym dochodem. Przyznała, że zabierała jedzenie do domu, bo nie mogła sobie pozwolić na zakupy spożywcze. Powiedziała, że starała się pomóc dzieciom, bo tęskniła za nauczaniem. Przeprosiła za bałagan, ale powiedziała, że czuła się samotna w nocy i jadła, żeby nie zasnąć. Czułam się okropnie. Nie miałam pojęcia, że ma takie trudności, ale jednocześnie byłam sfrustrowana. Dlaczego nie porozmawiała z nami o tym? Moglibyśmy jej pomóc, znaleźć jakieś zasoby lub nawet pożyczyć jej pieniądze, jeśli by potrzebowała. Zaproponowaliśmy jej pomoc w znalezieniu innej pracy, coś w ciągu dnia, co lepiej pasowałoby do jej umiejętności i poziomu energii. Daliśmy jej dwutygodniowe wypowiedzenie, mówiąc, że zapłacimy jej do końca miesiąca. Trevor zasugerował, że wciąż mogłaby czasami opiekować się dziećmi w weekendy, żeby dorobić. Debra wyszła tej nocy we łzach, a ja czułam się jak potwór, ale jednocześnie poczułam ulgę. Może teraz znajdziemy kogoś, kto rzeczywiście będzie przestrzegał naszych zasad i utrzyma porządek w domu. Jednak nasza ulga była krótkotrwała. Następnego dnia rodzina Trevora zaczęła dzwonić.
Jego mama nazwała mnie bezduszną wiedźmą za zwolnienie jej szwagierki. Brat Trevora wysłał nam długi e-mail o tym, jak zrujnowaliśmy Boże Narodzenie, a to w lipcu. Nawet babcia Trevora, z którą zawsze się dogadywałam, zostawiła krytyczną wiadomość na naszej automatycznej sekretarce. Niektórzy nasi przyjaciele też myśleli, że przesadziliśmy. Mówili, że powinniśmy być bardziej wyrozumiali wobec sytuacji Debry, ale nie sądzę, że zdają sobie sprawę, jak stresujące było wracanie każdego ranka do nowego bałaganu i martwienie się o to, co dzieci mogą jeść lub czego się uczą bez naszej wiedzy. Trevor jest rozdarty. Czuje się winny wobec swojej ciotki, ale rozumie też moje frustracje. Zaczynam się zastanawiać, czy nie byłam zbyt surowa. Czy powinniśmy dać jej jeszcze jedną szansę? Czy byliśmy tutaj złymi ludźmi? Nie wiem, co robić. Nasze nowe prace miały ułatwić nasze życie, ale teraz wszystko wydaje się bardziej skomplikowane niż kiedykolwiek. Jak zrównoważyć potrzeby naszej rodziny z obowiązkami wobec dalszej rodziny? Jak znaleźć niezawodną opiekę nad dziećmi, nie rujnując się finansowo ani nie raniąc uczuć ludzi? Jestem zagubiona i naprawdę potrzebuję zewnętrznej perspektywy. Aktualizacja jeden. Minęły około trzy tygodnie od mojego ostatniego wpisu i wiele się wydarzyło. Po pierwsze, chcę podziękować wszystkim za wspierające komentarze. Czytanie ich pomogło mi poczuć się mniej szaloną w całej tej sytuacji. Dzień po moim ostatnim wpisie Trevor i ja usiedliśmy do długiej rozmowy. Zrozumieliśmy, że musimy pokazać zjednoczony front jego rodzinie. Trevor przyznał, że unikał konfliktów, dlatego wydawał się niezdecydowany w sprawie zwolnienia Debry. To wzorzec u niego. Nienawidzi konfrontacji, co wynika z jego dzieciństwa, kiedy jego rodzice mieli wielkie kłótnie, a potem przez dni panowała cicha wojna. Obiecał, że w przyszłości będzie bardziej proaktywny w rozwiązywaniu problemów rodzinnych. Zdecydowaliśmy się skontaktować z Debrą jeszcze raz. Zaprosiliśmy ją na kolację w weekend, kiedy oboje mieliśmy wolne, aby oczyścić powietrze. To, co się stało potem, było nieoczekiwane. Debra pojawiła się z rodzicami Trevora, Lindą, sześćdziesiąt dwa i George'em. Najwyraźniej powiedziała im, że chcieliśmy rodzinnego spotkania. Byliśmy zaskoczeni, ale postanowiliśmy kontynuować rozmowę. Spędziłam cały dzień na przygotowaniach do tej kolacji. Zrobiłam lasagnę, rodzinny przysmak, chleb czosnkowy i dużą sałatkę. Nawet upiekłam szarlotkę na deser, według przepisu mojej babci. Dom pachniał niesamowicie, ale atmosfera była napięta.
Na początku było niezręcznie. Linda ciągle rzucała pasywno-agresywne uwagi na temat lojalności rodzinnej. Wspomniała, jak Debra zawsze była przy Trevorze, na przykład kiedy pojechała cztery godziny, by odebrać go z festiwalu muzycznego, kiedy miał siedemnaście lat i miał zatrucie pokarmowe. George głównie milczał, ale pomrukiwał niezadowolenie, gdy mówiłam. Debra wyglądała na nieswoją, dłubała w jedzeniu i unikała kontaktu wzrokowego. Trevor próbował utrzymać rozmowę lekką, opowiadając o ostatnim meczu Liama w T-ball i nowej obsesji Zoe na punkcie dinozaurów, ale nie dało się zignorować napięcia, które było obecne. W połowie kolacji Zoe zeszła na dół, narzekając na ból brzucha. Pamiętacie, jak wspomniałam, że jest uczulona na czekoladę? Cóż, Linda przyniosła ciasto czekoladowe, twierdząc, że to ulubione ciasto Zoe. Nie daliśmy Zoe żadnego kawałka, ale okazało się, że Linda podsunęła jej kawałek, gdy nie patrzyliśmy. Na szczęście reakcja nie była ciężka, ale musieliśmy użyć EpiPenu Zoe i zadzwonić do lekarza. Cały czas Linda przepraszała, mówiąc, że myślała, że przesadzamy z tą alergią. Debra tymczasem wyglądała na winną i przyznała, że również dawała Zoe czekoladę, bo nie chciała, żeby biedne dziecko czuło się pominięte. Ten incydent był dla wszystkich dzwonkiem alarmowym. George, który do tej pory milczał, w końcu odezwał się i skarcił zarówno Lindę, jak i Debrę za lekceważenie naszych decyzji rodzicielskich i narażenie Zoe na ryzyko. Następnie zwrócił się do nas i przeprosił za to, że wątpił w naszą decyzję o zwolnieniu Debry. Atmosfera w pokoju zmieniła się. Linda wybuchła płaczem, mówiąc, że chce tylko, żeby wszyscy się dogadywali. Debra wyglądała na zawstydzoną, wreszcie zdając sobie sprawę z powagi swoich działań. Trevor był widocznie wstrząśnięty, trzymając Zoe i wyglądając bardziej przestraszony niż kiedykolwiek. Po uspokojeniu się sytuacji i położeniu dzieci do łóżka, usiedliśmy wszyscy w salonie na bardziej szczere rozmowy. Debra przyznała, że miała większe trudności niż przyznała, nie tylko finansowe, ale także związane z odpowiedzialnością za opiekę nocną. Wyjawiła, że często zasypiała w pracy, co tłumaczyło wiele bałaganów i zaniedbań. Linda i George otworzyli się również. Od czasu przejścia Debry na emeryturę wspierali ją finansowo i odczuwali to jako obciążenie. Mieli nadzieję, że praca u nas rozwiąże problem, dlatego byli tak zdenerwowani, gdy ją zwolniliśmy. Rozmawialiśmy do późna w nocy, były łzy, uściski, a w końcu nawet trochę śmiechu, gdy wspominaliśmy szczęśliwsze czasy rodzinne.
Pod koniec wieczoru opracowaliśmy plan. Pomogliśmy Debrze złożyć aplikację o kilka pracy na część etatu, które lepiej pasowałyby do jej poziomu energii. W bibliotece lokalnej było wolne stanowisko opowiadacza historii dla dzieci, które wydawało się dla niej idealne. Rodzice Trevora również zgodzili się wspierać ją finansowo przez kilka miesięcy, aż stanie na nogi. Co do naszej sytuacji opieki nad dziećmi, zatrudniliśmy profesjonalną nianię na noc. Jest droższa, ale spokój ducha jest tego wart. Nasza nowa niania, Maria, jest niesamowita w pracy z dziećmi i utrzymuje dom w porządku. Jest byłą nauczycielką przedszkola, która zdecydowała się na pracę na nocną zmianę, aby mogła w ciągu dnia realizować swoją pasję do malarstwa. Dzieci ją uwielbiają, a ona uczy ich hiszpańskiego, co jest niespodziewanym bonusem. Sytuacja z dalszą rodziną wciąż jest trochę napięta, ale jest coraz lepiej. Brat Trevora przeprosił za złośliwego e-maila, kiedy usłyszał całą historię. Przyjmujemy każdy dzień osobno, koncentrując się na naszych dzieciach i pracy. Całe to doświadczenie sprawiło, że Trevor i ja uświadomiliśmy sobie, że musimy lepiej komunikować się, zarówno ze sobą, jak i z naszymi rodzinami. Zaczęliśmy organizować cotygodniowe daty na sprawdzenie, podczas których omawiamy wszelkie problemy i upewniamy się, że jesteśmy na tej samej stronie. To naprawdę dobrze wpłynęło na nasz związek. Co do Zoe, ma się dobrze. Lekarz powiedział, że jej reakcja nie była ciężka, ale jesteśmy szczególnie ostrożni. Zapisaliśmy ją na zajęcia zwiększające świadomość alergii pokarmowej dla dzieci w lokalnym szpitalu. Jest z tego faktycznie podekscytowana i mówi, że chce nauczyć swoich kolegów z klasy, jak być superbohaterami alergii. Będę was informować, jeśli wydarzy się coś ważnego, ale na razie myślę, że jesteśmy na dobrej drodze. To były stresujące miesiące, ale mam nadzieję, że zmierzamy w stronę lepszego miejsca jako rodzina. Aktualizacja dwa. Minęły około dwa miesiące od mojego ostatniego wpisu i chciałabym móc powiedzieć, że sytuacja się uspokoiła, ale życie miało inne plany. Najpierw dobre wieści. Nasza nowa niania Maria jest fantastyczna. Dzieci ją uwielbiają, a to taka ulga wracać do uporządkowanego domu i szczęśliwych dzieci. Nawet udało nam się lepiej spać w ciągu dnia, co zrobiło ogromną różnicę w naszym ogólnym poziomie stresu. Maria uczy dzieci hiszpańskiego i jest urocze słyszeć, jak Zoe liczy do dziesięciu. Liam nawet zaczął zostawiać Marii notatki po hiszpańsku, głównie prosząc o ciasteczka, ale to postęp. Teraz bardziej skomplikowana część. Pamiętacie, jak pomogliśmy Debrze złożyć aplikację o kilka prac na część etatu? Cóż, dostała pracę w lokalnym centrum społecznościowym, gdzie pracowała z seniorami. Wydawało się, że jest to idealne, dopóki nie dowiedzieliśmy się, że to to samo centrum, gdzie moja babcia Edith uczestniczy w codziennych zajęciach.
Trochę tła. Babcia Edith to matka mojego taty i była dla mnie oparciem od jego śmierci. Jest małą, energiczną Włoszką, która nie znosi bzdur od nikogo. Przeprowadziła się do domu seniora po śmierci dziadka, ale wciąż jest bardzo niezależna. Codziennie chodzi do centrum społecznościowego na jogę, lekcje malarstwa i to, co nazywa godziną plotek, oficjalnie znaną jako czas na kawę. Na początku myśleliśmy, że to może być dobra rzecz. Debra mogłaby mieć oko na babcię Edith i może pomogłoby to złagodzić napięcia w rodzinie. Babcia Edith też była tym podekscytowana. Powiedziała, że miło będzie mieć młodą krew w centrum. Dla babci Edith każdy poniżej siedemdziesiątego roku życia to młody kurczak. Przez pierwsze kilka tygodni wszystko wydawało się w porządku. Babcia Edith dzwoniła do mnie po zajęciach jogi, zachwycając się, jak miła jest Debra i jak pomaga seniorom się wzmocnić. Debra wydawała się dobrze osiedlać w swojej nowej roli, a napięcia w rodzinie zaczęły się zmniejszać. Ale potem, jakieś trzy tygodnie temu, babcia Edith zadzwoniła do mnie zapłakana. Powiedziała, że Debra rozprzestrzeniała plotki o nas wśród innych seniorów. Podobno Debra przedstawiała nas jako zaniedbujących rodziców, którzy bardziej troszczą się o pieniądze niż o rodzinę. Nawet zasugerowała, że zwolniliśmy ją ze złośliwości, pozostawiając ją w biedzie. Byłam wściekła, a Trevor jeszcze bardziej. Postanowiliśmy skonfrontować się z Debrą bezpośrednio. Spotkaliśmy się z nią na kawie w neutralnym miejscu, w małej kawiarni, gdzie Trevor i ja mieliśmy naszą pierwszą randkę. Było dziwnie prowadzić tę rozmowę w miejscu, które trzymało, które trzymało tyle szczęśliwych wspomnień. Na jej obronę Debra niczego nie zaprzeczyła, gdy skonfrontowaliśmy ją. Jej usprawiedliwienie: czuła się upokorzona przez zwolnienie i chciała zachować twarz przed swoimi nowymi współpracownikami. Powiedziała, że nie myślała, że to do nas dotrze i przeprasza za ból, jaki spowodowała. Przeprosiła, ale szkoda już była wyrządzona. Zgłosiliśmy incydent kierownictwu Centrum Społecznościowego. Byli wyrozumiali, ale powiedzieli, że nie mogą zwolnić Debry z powodu osobistych kwestii. Jednak zgodzili się przenieść ją do innego działu, z dala od zajęć seniorów. Teraz pracuje w biurze administracyjnym, co wydaje się lepsze dla jej umiejętności. Cała ta sytuacja ponownie otworzyła rany w relacjach z rodziną Trevora. Jego rodzice, którzy powoli się zbliżali, znów odwrócili się od nas. Twierdzą, że jesteśmy zbyt surowi wobec Debry i powinniśmy puścić to w niepamięć. Matka Trevora, Linda, zasugerowała nawet, że babcia Edith mogła coś źle zrozumieć lub przesadzić. To nie wyszło dobrze dla nas wszystkich. Srebrnym śladem w tym wszystkim jest to, że to przybliżyło mnie i Trevora do siebie.
Musieliśmy bardziej niż kiedykolwiek polegać na sobie i to pokazało, że jesteśmy zespołem. Nasze cotygodniowe daty na sprawdzenie stały się dla nas nieocenione. W zeszłym tygodniu nawet udało nam się wyrwać na jednodniową wycieczkę na plażę, podczas gdy Maria pilnowała dzieci. To było tylko kilka godzin, ale czuło się jak prawdziwe wakacje. Zbliżyliśmy się także do mojej strony rodziny. Moja mama była niesamowicie wspierająca, oferując nawet, że będzie pilnować dzieci w weekendy, aby Trevor i ja mogli mieć trochę bardzo potrzebnego czasu na relaks. Uczy Liama, jak robić domowy makaron, kontynuując tradycję mojego taty. Jest to trochę gorzkie, ale sprawia, że jestem szczęśliwa, widząc to połączenie. Co do babci Edith, stała się naszym niespodziewanym obrońcą. Upewniła się, że prawda o nas jest znana w centrum społecznościowym. Nawet zażartowała, że chętnie dałaby Debrze nauczkę swoją laską. Podziękowaliśmy, ale wyobrażenie tego było dość zabawne. Babcia Edith zawsze była ostra, ale widzieć ją walczącą za nas było naprawdę poruszające. Wciąż poruszamy się po tej nieporządnej sytuacji, ale robimy to razem. Trevor i ja zaczęliśmy chodzić na terapię rodzinną, aby opracować lepsze strategie radzenia sobie z konfliktami rodzinnymi. To dopiero początek, ale myślę, że pomaga. Na szczęście dzieci wydają się być w dużej mierze nieświadome dramatu. Liam cieszy się na rozpoczęcie gry w piłkę nożną jesienią, a Zoe ogłosiła, że chce być lekarzem od dinozaurów, kiedy dorośnie. Ich odporność i radość w obliczu całego tego stresu jest ciągłym przypomnieniem o tym, co naprawdę ważne. Będę Was informować na bieżąco, jeśli będą jakieś duże zmiany. Na razie bierzemy to dzień po dniu i staramy się koncentrować na pozytywach. Jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy oferowali wsparcie i rady. Znaczy to więcej niż mogłabym wyrazić. Aktualizacja trzy. Minęło około sześć tygodni od mojego ostatniego wpisu i cieszę się, że mogę powiedzieć, że sytuacja w końcu zaczęła się uspokajać. Największa wiadomość to to, że Debra się przeprowadziła. Otrzymała ofertę pracy w mieście około trzy godziny drogi stąd i zdecydowała się ją przyjąć. Jest to stanowisko administracyjne w prywatnej szkole, co wydaje się idealne do jej doświadczenia w edukacji. Chciałabym powiedzieć, że jestem smutna, że wyjeżdża, ale szczerze mówiąc, to ulga. Odległość już zaczęła łagodzić niektóre napięcia rodzinne. Zanim wyjechała, Debra zaskoczyła nas, przychodząc, by przeprosić. Było to trochę niezręczne, ale wydawało się szczere. Przyniosła ofiarę pokoju, ręcznie robiony koc dla każdego z dzieci. Najwyraźniej quilting stało się jej nowym hobby. Gest był miły, nawet jeśli koc Zoe miał podejrzanie wiele plam koloru czekoladowego.
Podczas naszej rozmowy Debra przyznała, że miała do czynienia z nieleczoną depresją, co przyczyniło się do jej zachowania, zarówno podczas pracy dla nas, jak i potem. Rozpoczęła terapię w nowym mieście i wydaje się zdeterminowana, aby wprowadzić pozytywne zmiany. To nie wymazuje tego, co się stało, ale wiele wyjaśnia. Rodzice Trevora powoli zaczynają się godzić. Myślę, że przeprowadzka Debry zmusiła ich do ponownego przeanalizowania sytuacji. Linda zadzwoniła w zeszłym tygodniu, aby zaprosić nas na niedzielny obiad. Pierwszy raz od całego tego zamieszania. Nie było idealnie, ale to był początek. George nawet odciągnął Trevora na bok i przeprosił za to, jak postąpili. Małe kroki, ale w dobrym kierunku. Nasze prace idą dobrze. Nocna zmiana wciąż jest trudna, ale weszliśmy w dobry rytm. Maria nadal jest błogosławieństwem dla dzieci. Liam zaczął nazywać ją nocną mamą, co jest zarówno słodkie, jak i trochę łamiące serce. Staramy się dostosować nasze harmonogramy snu w wolne dni, abyśmy mogli spędzać więcej czasu z dziećmi, gdy są na nogach. Drama w centrum społecznościowym wygasła, w dużej mierze dzięki wysiłkom babci Edith. Stała się tam lokalną celebrytką, znaną ze swojego bezkompromisowego podejścia i zaciekłej obrony rodziny. Mówi, że nie miała tyle ekscytacji od czasów swoich dni w lidze bowlingowej. W zeszłym tygodniu zorganizowała warsztaty historii rodziny w centrum i upewniła się, że włączyła wiele historii o naszej stronie rodziny. Jej sposób na subtelne sprostowanie wszelkich niedopowiedzeń z plotek Debry. Trevor i ja radzimy sobie lepiej niż kiedykolwiek. Całe to zamieszanie naprawdę wzmocniło naszą współpracę. Zaczęliśmy planować wakacje na przyszłe lato, naszą pierwszą prawdziwą rodzinną wycieczkę od czasu urodzenia dzieci. Myślimy o wynajęciu domku nad jeziorem, gdzieś, gdzie możemy się odłączyć i po prostu cieszyć się byciem razem. Dobrze jest mieć coś pozytywnego, na co można czekać. Oczywiście nadal zdarzają się okazjonalne problemy. W zeszłym tygodniu brat Trevora rzucił złośliwą uwagę o tym, że, że wygoniliśmy Debrę, ale zamiast się denerwować, Trevor spokojnie wyjaśnił naszą stronę sprawy. Byłam z niego dumna, widząc, jak bardzo się rozwinął i jak stawia się swojej rodzinie. Co do dzieci, rozwijają się wspaniale. Liam właśnie stracił pierwszy ząb i był zachwycony wizytą wróżki zębuszki. Zoe ma swój pierwszy występ taneczny i ćwiczy swoją choreografię przed każdym, kto chce ją oglądać, w tym przed bardzo cierpliwym Whiskers. Ogólnie czuję, że wyszliśmy z tej sytuacji silniejsi jako para i jako rodzina. Nie było łatwo i na pewno były chwile, kiedy wszystko kwestionowałam, ale stanie na swoim miejscu i stawianie dobrobytu naszych dzieci na pierwszym miejscu było właściwym wyborem.
Dziękuję wszystkim, którzy śledzili tę sagę i oferowali wsparcie. Wasze rady i miłe słowa były prawdziwym ratunkiem w trudnych momentach. Mam nadzieję, że przyszłe aktualizacje będą dotyczyć bardziej przyziemnych rzeczy, takich jak to, czy to za wcześnie, aby pozwolić Liamowi mieć deskorolkę. Trevor mówi tak, ja mówię nie. Czy, czy powinniśmy w końcu poddać się i kupić Zoe Gekona, o którego błaga?